Króliczku! Chodź tu, króliczku, chodź! Chodź, króliczku! Co ty masz? Co ty masz fajnego? Taką sznureczek? Taki sznureczek masz fajny? Uwaga! No, jaki fajny sznureczek! No, piękny! Przyniosłeś mi? Rzucić ci? Rzucić? Albo przeciągać trochę? Co? Co mamy? Puść? Dobry miśku. No, puść, puść. Aha. Dobrze, podaj. Tak, ślicznie. Rzucamy? Rzucamy? No i co mamy tutaj? Co mamy tu? Motłoch. Motłoch mamy. Co? Taki motłoch? Taki motłoch mamy? Jaki motłoch wielki. Ach. Coś się nam popsuło trochę w tej kamerze. Dawaj, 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 dawaj. No co? Co? Taki silny? Taki silny chłopczyk? Dawaj, trzymaj. No, trzymaj, króliczku. Taki chłopczyk silny, tak?